Szybkie wejście antenowe, podwójna zagadka tygodnia. Oto pierwsza z nich. Z pomieszanych liter ułóż nazwy dzielnic Warszawy. pięć tysięcy punktów do wygrania. Także mam nadzieję, że teraz jesteście teraz w ekspresowym tempie, że chcecie się przez chwilę się pobawić się razem z nami. Także pięć tysięcy punktów do wygrania. Żeby nie przedłużać, od razu lecimy z minutą, bardzo proszę. A zatem to jest oczywiście czas, w którym możecie dokładnie się teraz się bawić. Szanowni Państwo, pięć tysięcy punktów w pierwszej zagadce. Jeżeli wiecie, przypominam, kontakt m t v polska małpa gmail kropka com, a w treści maila trzeba napisać słowo znam jeden. No i to powoduje, że bierzecie w tym udział. I za chwilę przejdziemy jeszcze do jednej zagadki. W takim kluczowym momencie naszej gry. To jest takie błyskawiczne wejście antenowe. trzy, dwa, jeden. I przechodzimy od razu do jeszcze jednej zagadki, gdzie tym razem trzeba dokładnie trzeba będzie podać obrazek różniący się od pozostałych od A do E, od jeden do dziesięć. I dajemy w tym momencie dwie minuty. Tak. Dwie minuty i to jest ten czas, w którym możecie się jeszcze zgłosić się do nas w tym momencie. Moi drodzy, kontakt m t v polska małpa gmail kropka com, a w treści maila trzeba napisać słowo znam dwa. Tym razem, jeżeli znacie to rozwiązanie. Przypominam, obie zagadki rozstrzygniemy w najbliższą niedzielę podczas programu na żywo Granie o Punkt. No i kto dał radę? No i kto dał radę? dziesięć tysięcy punktów do wygrania. Jedna osoba. pięćdziesiąt sekund.
Kilka sekund pozostało. Mamy zero, no i czekamy. Dla kogo w tym momencie dziesięć tysięcy punktów? Kontakt M J T V Polska małpa gmail kropka com, a w treści maila trzeba napisać słowo znam dwa. Jeszcze chwila. Poczekaj, reżyser. A zatem wszystkie te maile będą teraz brane pod uwagę. My rozstrzygniemy, my obie zagadki rozstrzygniemy w najbliższym programie na żywo Granie o Punkty w najbliższą niedzielę. Pełny regulamin możecie znaleźć na naszej stronie internetowej M J T V Polska. Link macie w opisie. Macie zarówno regulamin do programu Granie o Punkty oraz Granie o Punkty Tygodnia. Trzymam mocno kciuki. Dziękuję za teraz. Do zobaczenia.